Warto mieć marzenia chociaż za nie, nie trzeba płacić. Sprawa się komplikuje, kiedy chcemy nasze pragnienia zrealizować. Targi motoryzacyjne w Ostródzie to wydarzenie miłe dla oka, a bolesne dla portfela, o ile chwilową ochotę ktoś chciałby sformalizować.
Jaki samochód byście chcieli widzieć w swoim garażu?
Oj, no różne modele są fajne. A teraz ogólnie Skoda Superba mi się podoba.
W przypadku kolegi też jest to Skoda, czy może inny rodzaj auta?
Nie, chyba Volkswagen, chyba Volkswagen.
A czym na chwilę obecną panowie jeżdżą?
Volkswagenem.
Toyota Avensis.
Pana samochód marzeń, czy tutaj takowy jest?
Audi S8.
Z moim samochodem marzeń byłaby chyba Warszawa, ale w kombi jednak, dla rodziny.
Ten właśnie.
A dlaczego?
Dlatego, że to jest nowość.
Czyli to co nowe, to dobre.
No, oczywiście, że tak. Technologia.
Lamborghini.
A dlaczego?
Bo jest szybki.
No, naprawdę ładne Pontiaki. Bardzo przyjemne, ładne samochody, szybkie.
Chyba jest zbyt dużo aut, które by stały u nas w garażu. <laughs> Nie jesteśmy w stanie tak określić jednoznacznie, bo to wszystko z każdej dziedziny, czy jest to auto tuningowane, czy jest to fabrycznie nowe, jest coś, co byśmy wybrali.
Ja chciałbym wozić się Volkswagenem T3 Doka. Jest to wyjątkowe auto, ponieważ jest to auto sześcioosobowe i posiada z tyłu pakę tak jak w pick-upie. Jest to bardzo rzadko spotykane auto na naszych drogach, a jako właśnie z Warmińsko-Mazurskiego Motoklubu w Giżycku chciałbym móc dobrze to reprezentować, taki klub, taki siebie, bo wiadomo, czysta przyjemność jazdy i wożenia się chociażby w nocy bez celu, to jest coś, czego człowiek potrzebuje.
No ja szukam SUV-a sobie jakiegoś takiego w przyzwoitej cenie, ale żeby miał po prostu wszystko w sobie.
A dlaczego SUV?
Bo jestem już starszy i chcę wygodnie siedzieć po prostu.
Porsche 911. Dlaczego? Nie wiem, po prostu od dziecka. Porsche to jest jedyna taka marka, która mnie fascynuje od x lat. Natomiast jeżeli chodzi o auta użytkowe, to jest tylko auto marzeń. Jeżeli chodzi o auta użytkowe Skoda, Volkswagen, to właśnie tak oglądam, że dla mnie to są te auta, które sprawdzają się w życiu codziennym.
Czy polska myśl techniczna to jest właśnie to?
To jest to właśnie. Pamiętam, ten samochód miał mój ojciec. Jeden z pierwszych wypustów Poloneza, który pokazał się na rynku. Ojciec miał właśnie, kupił takiego w białym lakierze. I tak teraz z tradycją właśnie przypominamy sobie dawne lata.
Musi być wysoki, żeby się wygodnie wsiadało. <laughs> Jeżdżę scenikiem, więc jest wygodny.
A coś wpadło w oko?
No owszem, bardzo wiele jest tutaj aut takich nowoczesnych, nowych, różnych. No. Cenowo też są bardzo rozbieżne. Także i są luksusowe auta i takie do codziennego użycia.
Tyle aut chwytających za oko w jednym miejscu może przewrócić o zawrót głowy, ale jak tu się oprzeć? Inaczej uzasadnijmy nasze wybory.
A na co zwracamy uwagę, wybierając auto dla siebie?
Komfort, wygoda, rodzinny, duży, duży silnik i pojemny bagażnik.
Miejmy nadzieję, że masa ludzi będzie myślała tak jak ja, czyli stan techniczny, a nie, że ma być ładny, świecący i poza tym nic więcej.
Na pewno kształtem ładnym, kolorem też kobiety się kierują. No i jak mężczyzna podpowie, jakością, tak?
Przy doborze auta najważniejsze jest bezpieczeństwo, bo nie zawsze umiejętności nasze pozwolą nam na wyjście z pewnych sytuacji, dlatego warto mieć auto bezpieczne, ale też wygląd.
Powiem szczerze, że chyba najbardziej to wygoda dla kobiety, prawda, za kierownicą.
Wygoda, a co jeszcze jest tak istotnego, kiedy my kobiety wybieramy auto?
No moc chyba też. <laughs> Każdy lubi szybko jeździć, prawda?
Mega show warte trzeciej edycji, tak wypada podsumować ostatni weekend sierpnia.
Drifty na zewnątrz, jak również driftującą ciężarówkę. W dniu dzisiejszym odwiedził nas również Leo Stan, który pokazuje swoje akrobatyczne umiejętności na kładzie. Mamy również możliwość zaprezentowania szerszej ilości aut amerykańskich, zabytkowych, ponieważ pogoda letnia sprzyja, że tak powiem, takim samochodom, żeby móc je pokazywać światu.
Teraz oprócz marzeń pozostaje siąść za kierownicą naszego auta i docenić to, co mamy. W końcu te cztery kółka z nieba nam nie spadły.